To chciałem dzisiaj e, powiedzieć o świadomym, świadomym kreowaniu e, myśli, a poprzez myśli swojego stanu. Wczoraj był taki dość ciężki dzień, gdzie zakończył on się bez konkretnego jakiegoś rozwiązania, pomysłu. W związku z czym dzisiejszy poranek był, był jak na mnie wczesny. Obudziłem się przed siódmą. No i pojawiła się taka kwestia, która często mi się zdarza, że, że nie chcę wstawać się z łóżka, że, że nie wiesz tak naprawdę, co chcesz dzisiaj zrobić. W ogóle powinieneś zrobić, czego chcesz, co jest dobre dla ciebie. Pomimo tego, że niby wiesz z jednej strony, to z drugiej strony jest, są jakieś wątpliwości wynikające z, z lęku, strachu, który gdzieś jest mocno zakorzeniony w, właśnie w ciele, a pojawia się w postaci myśli, które przelatują. Pewnie to są myśli częściowo ze starych własnych doświadczeń, a częściowo jako myśli, które nie są twoje, gdzieś tam zasłyszane albo do których doklejają się podświadomie um, negatywne historie, które zaczynasz tworzyć, jeżeli to robisz nieświadomie. No i też rano było tak, że po obudzeniu przelatywały jakieś tam różne scenariusze, które zaczepiały i miałem możliwość wejścia w dany scenariusz, że okej, zacznę to robić, ale to nie ma sensu i mogłem jakby dodać temu energii i go wzmacniać. I spróbowałem zrobić w ten sposób, okej, że tego scenariusza nie biorę. Co by było, gdyby go, gdyby to nie było, gdyby to nie istniało, to o czym teraz właśnie pomyślałem. No i pojawił się kolejny jakiś e, negatywny. Zrobiłem to samo, to powieliłem kilka razy. E, I jakby uświadomiłem sobie, że to nie jest żadnym rozwiązaniem, e, że samo jakby zapominanie o tych myślach, w moim przypadku w dniu dzisiejszym, nie powodowało, nie powodowało tego, żeby się nie pojawiały kolejne. Czyli jakby generowanie kolejnych problemów, które dzisiaj są do rozwiązania. Czy wszystko na zasadzie takiego jakby negatywnego, negatywnego negatywnej wizji dnia, a potem zaraz za to kolejna myśl życia i generalizacja maksymalna, czyli w ogóle istnienia. Więc to, co dzisiaj zrobiłem świadomie w odróżnieniu do pewnie wcześniejszych dni, gdzie starałem sobie rozwiązywać ten problem poprzez to, że zabierałem się do, do pracy i pewnie większość i ty, i większość z nas w ten sposób postępuje, czyli rano wstaje nieświadomie, idzie, robi coś, zjada, bo musi iść do pracy, albo i nie myśli po prostu, bo mówi sobie, że nie ma czasu, albo że to nie ma sensu, albo w ogóle jest nieświadomy, po prostu tak postępuje i, i na zasadzie samym, samym funkcjonowaniem, często ludzie mówią, że się kręcą w miejscu, powoduje, że, że przestaje jakby myśleć, generować te problemy, bo ma problem rzeczywiście do rozwiązania w życiu tym, który widzi. I to, co dzisiaj świadomie zrobiłem, to zacząłem sobie e, tworzyć myśli, te, które chciałbym mieć. Nawet jeżeli miałem taki stan, że umysł mi to sabotował, mówiąc, to nieprawda, e, to ja i tak e, wzmacniałem tą, tą myśl i starałem się tą myśl znaleźć w ciele jako w postaci pozytywnego uczucia. E, No co mi pierwsze przyszło i chyba najłatwiejsze, to było to, że sobie wziąłem, że jestem wdzięczny, że, że żyję, że się obudziłem i że mam możliwość spędzenia tego dnia w taki sposób, jaki podejmę decyzję. To ja, jaki podejmę decyzję. Więc takie uświadomienie sobie, że to ja mogę ten dzień spędzić w jakikolwiek sposób, mogę robić tak naprawdę każdą rzecz. Mogę wstać, pojechać do lasu, w którym w tej chwili się znajduję, mogę zostać w łóżku, mogę zacząć czytać, mogę zacząć pisać, mogę się z kimś spotkać, mogę zadzwonić, mogę być sam, mogę z kimś rozmawiać, mogę wsiąść do samolotu i polecieć tak naprawdę gdziekolwiek zechcę, na, w każde miejsce, mając paszport w każde miejsce świata. Więc nagle to, to mnie po prostu wybiło z takim mocnym, dla mnie to akurat było takim mocnym uderzeniem, że mnie wybiło po prostu z tych negatywnych myśli, które wcześniej się pojawiały i poczułem w ciele spokój chwilowy i wdzięczność tego. No to mówię świadomie, dobra, no to wiem jak jest, trzeba to wzmocnić jeszcze, tak? No to sobie przypomniałem, okej, inny stan. Stan uczucia takiego spełnienia w sercu, dobra, za co siebie kocham tak naprawdę. No i przypomniałem sobie jakieś obrazy swoich zachowań, albo słów, które wypowiadam, albo czynów i sobie za to podziękowałem i, po, i, i, i odczułem miłość, tak? Potem przypomniałem sobie e, sytuację z innymi osobami, do, kiedy odczuwałem miłość. Jedną sytuację sobie przypomniałem i wzmocniłem jeszcze ten stan uczucia, więc znowu się stało lepiej, znowu się lepiej poczułem.
Kolejnych już nie było, jakby innych uczuć pozytywnych, typu radości. To było na tyle wystarczające, że wziąłem głęboki oddech i wstałem z łóżka. Tak, jak wstałem z łóżka, to, to, to był już krok, że moja maszyna jakby ciała ruszyła i, i sądzę, że świadome, świadome wybieranie myśli, decydowanie o tym, o czym chcę myśleć, to jest taka ścieżka dla mnie, która wydaje mi się, że poczyni największą zmianę teraz w moim życiu. No i
A co najbardziej na ciebie zadziałało? Taki moment, że taki przełącznik.
to uczucie wdzięczności jako pierwsze. Z tej świadomości, tak jak mówiłem, że istnieje, że, że mogę tak naprawdę zrobić wszystko, że to reszta to są ściemy, że nie muszę się niczym zajmować, że nic nikomu złego nie zrobiłem, więc tak naprawdę nikt, jestem bezpieczny, tak? To poczucie bez...
Masz łatwy dostęp do tego stanu?
Tak, muszę się ześrodkować, muszę jakby skupić się na tym pozytywnym um, uczuciu wdzięczności
A gdzie jest to uczucie wdzięczności?
w klatce piersiowej odczuwam. Mhm.
Czyli to takie wejście w serce.
Mhm.
Najlepiej, najszybciej.
Mhm. Tak, ściągnięcie, ściągnięcie siebie do serca.
Taki przełącznik.
To są te wszystkie pozytywne stany.
Mm.
E, miłość, wdzięczność, dobroć, radość, spokój, spełnienie.
Hmm.
Hmm. Także jest to jedna z technik, która mi działa i, i będę ją kontynuował. Miłego dnia.